Cześć, nazywam się Jan Piątkiewicz i witam Was na kanale YouTube dobrerowery.pl. Ostatnio pogoda zdecydowanie zbliżyła się w kierunku jesiennym, zwłaszcza ten pierwszy tydzień tej takiej jeszcze nie kalendarzowej, chociaż w zasadzie już dzisiaj możemy o tym mówić, tej takiej najbardziej pogodowej jesieni dał się mi mocno we znaki, zdecydowanie pokonał moją odporność, dlatego musiałem sobie na przynajmniej jeden dzień zrobić przerwę od rowerowych treningów, zwłaszcza po przygodzie z kolarstwem przełajowym, które mnie pokonało jak na razie, zwłaszcza ze względu na zmienne warunki pogodowe. Przemoczenie, przewianie i przelanie kilka razy w ciągu jednego treningu. Niestety zdrowie się poddało, ale jest to dobra okazja, żeby przy tej okazji zrobić małe podsumowanie testu, który toczy się od paru miesięcy, testu okularów rowerowych. Generalnie temat okularów rowerowych to coś, co Was bardzo mocno zainteresowało jakiś czas temu. Opowiadałem Wam o tym, jakie okulary na rower wybrać, czy lepiej pójść w stronę fotochromów, czy może wybrać okulary z wymiennymi szybami, czy może okulary tradycyjne z jedną przyciemnianą szybką. Cóż, generalnie przez długi czas w swoim rowerowym życiu eksploatowałem okulary firmy Catlike, ze względu również na to, że jeździłem w kaskach tej firmy przez jakiś czas. Okulary z nieco wyższej półki cenowej, okulary bardzo proste, jeżeli chodzi o design, okulary z wymienną szybką. Jakiś czas temu pojawiła się konieczność wymiany tych okularów na inny model ze względu na to, że szukałem okularów, które będą mi służyły zarówno na rowerze, do takich ogólnej, powiedziałbym, eksploatacji, czyli na przykład do nagrywania różnych testów, do krótkich treningów w pełnym słońcu, a przy tym będą to okulary do uprawiania wszystkich innych sportów. Czyli generalnie będą to okulary również, żeby sobie pójść w góry. Trenowałem jakiś czas również wioślarstwo, więc będą to okulary, w których będzie można zejść po prostu na wodę. Czegoś takiego szukałem. Generalnie od zawsze dużą estymą darzę firmę Uvex. Firma Uvex jest firmą, którą pewnie dobrze znacie nie tylko z okularów rowerowych, bo również z okularów sportowych, gogli, kasków i tym podobnych elementów. Firma Uvex w mojej opinii zawsze była firmą, która łączy dość przyzwoite i przystępne ceny z całkiem atrakcyjnym designem i przede wszystkim z dobrymi właściwościami technicznymi swoich produktów, bo generalnie nie jest sztuką zapłacić naprawdę kosmiczne pieniądze za okulary na przykład Oakleya i spodziewać się naprawdę najlepszych możliwych cech, jeżeli chodzi o tego typu produktów, na przykład takich firm jak Rudy Project, ale generalnie trudniej znaleźć okulary, które będą dobrze wyglądały, będą trwałe, a przy tym wszystkim będą miały szkła, które naprawdę będą wywiązywały się ze swojej roli. Firma Uvex jest taką firmą, kiedyś eksploatowałem okulary tej firmy, zawsze, zawsze pozostały w mojej pamięci jako te, które były bardzo, bardzo trwałe. Cóż, szukając tych okularów takich, które będą okularami do wszystkiego, moja uwaga padła na model Sportstyle 703. Są to okulary, które bardzo często widzicie w moich testach, w naszych filmikach, w zdjęciach na Instagramie, bo bardzo dużo w nich jeździłem. Są okularami bardzo prostymi, jeżeli chodzi o konstrukcję. Mamy tutaj prostą czarną ramkę, która jest bardzo, bardzo elastyczna. Zwróćcie uwagę, te okulary naprawdę bardzo mocno się wyginają. Bez problemu można je wyginać, uginać. Myślę, że jak człowiek by nawet na nich usiadł, to by się nic wielkiego nie stało. Dodatkowo te nauszniki są wykonane z takiego jeszcze bardziej elastycznego tworzywa, to coś w rodzaju gumy. Więc nie dość, że fajnie leżą na skórze, to przy tym wszystkim naprawdę są bardzo elastyczne, więc łatwo te okulary do twarzy dopasować. Tutaj taka mała uwaga, zawsze jak jeździcie w kasku, to pamiętajcie o tym, żeby nauszniki okularów zakładać na pasek kasku, a nie pod niego, bo będzie dużo wygodniej, plus w kolarskim świecie tak się przyjęło, że robienie tego odwrotnie jest trochę obciachem. Cóż, okulary, tak jak wspominałem, bardzo proste, wyposażone w tą powłokę lustrzaną, którą Uvex określa jako light mirror, są szkłami niewymiennymi. Te szkła tak naprawdę z bliska widzicie, wyglądają jak lustro. Ze strony wewnętrznej są po prostu przyciemnionymi okularami, przyciemnymi nie za mocno, to mogę Wam powiedzieć. Generalnie, jeżeli byście jeździli na przykład na szosie w bardzo mocnym słońcu, to przyciemnienie nie jest zbyt mocne. W tych okularach na przykład jeżdżąc na MTB da się wjechać do lasu, no i tak naprawdę będziemy coś jeszcze dalej widzieli. Oczywiście nie jest to komfort widzenia jak w szkłach białych czy w okularach fotochromatycznych, ale generalnie coś tam będziemy widzieć, więc to też był jeden z argumentów za tymi okularami. Cóż, szkła posiadają, tak jak wspominałem, wentylację. Jest to przydatna rzecz, bo generalnie faktycznie pozwala troszeczkę wyrównać, uzyskać ten komfort termiczny. Natomiast okulary też mają pewną wadę. Wada polega na tym, przynajmniej w moim przypadku, bardzo dobrze przylegają do twarzy, zarówno u góry, jak i u dołu. To ma swoje plusy, bo kiedy jeździcie na przykład jesienią albo wcześnie rano, kiedy generalnie jest zimne powietrze, to te okulary nie są podwiewane przez wiatr, czyli zimne powietrze nie dociera do oczu, przez co oczy nie łzawią. To jest często problem okularów, które mają zbyt małą soczewkę albo mają po prostu źle wyprofilowaną ramkę. No odstają, wiatr, zwłaszcza na szosie, dostaje Wam się pod okulary, oczy łzawią, zwłaszcza na zjazdach, jest to strasznie nieprzyjemne i przede wszystkim niebezpieczne, bo po prostu mało widać. W tych okularach wiatr nam ich nie podwiewa, ale pojawia się inny problem. Problem w tym, że właśnie przez to, że one tak blisko przylegają do skóry, tutaj niestety pot nie ścieka tak naprawdę na zewnętrzną stronę okularów, tylko przedostaje się do wewnętrznej części, że tak powiem, szkieł, czyli ten pot nie spływa nam po prostu gdzieś po oku, po nosie, tylko dostaje się na szkła. To powoduje takie dość problematyczne smugi, które trzeba po prostu ścierać, bo w ten sposób jeździć się nie da. No prędzej czy później, kiedy odbędziecie bardzo intensywny trening w wysokiej temperaturze, po prostu te szkła się zapocą i nie będzie to wyglądało dobrze. W okularach jeżdżę ładnych parę miesięcy, tak naprawdę są bardzo, bardzo trwałe. Mają kilka rysek, nie wiem czy je widać, ale generalnie powstały one od uderzeń, po prostu kilka razy mi spadły. Tutaj tak naprawdę nic się nie dzieje od samej eksploatacji. Fajne okulary na co dzień, bo mają taki dość, powiedziałbym, lifestyle'owy wygląd, więc nadają się naprawdę do wszystkiego. Cena to około 219 zł, da się dostać taniej. W zestawie dostajecie taki pokrowiec, nie ma pudełka, nie ma pokrowca sztywnego. Cóż, kiedy jednak zaczęła się zbliżać jesień i generalnie zrobiło się troszeczkę ciemniej, zwłaszcza kiedy kończymy trening albo zaczynamy, albo po prostu jest szary dzień, no niezbędnym elementem wyposażenia kolarza są po prostu okulary z wymiennymi szkłami, zwłaszcza ze względu na szkła w kolorach żółtych, czyli te szkła poprawiające kontrast. Cóż, kierując się dalej ofertą Uvexa, zwróciłem uwagę na model Sportstyle 103. To są okulary tańsze, okulary w granicach 150-160 zł. Myślę, że Do dostania również w cenach około 120 zł. Są okularami prostszymi niż tamten model, chociaż tak naprawdę mają kilka cech, które mogą sprawić, że będą dla Was bardziej przydatne. Mają taki bardziej tradycyjny wygląd, chociaż może słowo tradycyjne w tym przypadku to dość mocne stwierdzenie, ale jeżeli popatrzycie na większość okularów rowerowych, to na pewno wygląd tych okularów jest dużo bardziej tradycyjny. Fajnie leżą na twarzy, leżą w ten sposób, że nie przylegają nam ściśle do twarzy. Szkło jest na tyle duże, że generalnie nie podwiewa nam wiatrem w zimne, w niższe temperatury, a z drugiej strony są na tyle dobrze ułożone na twarzy, że odrobinkę odstają nam u góry od brwi, czyli właśnie kiedy się pocimy, to pot nie dostaje się na szkła i siłą rzeczy po prostu te szkła są dłużej czyste. Okulary również bardzo elastyczne, niezwykle lekkie. Te ramki i generalnie nauszniki są bardzo, bardzo elastyczne, również trudne do uszkodzenia. Okulary posiadają wymienne szkiełka. W zestawie są zawsze trzy szybki. System demontażu jest bardzo prosty, tak naprawdę odginamy sobie ramkę z dwóch stron i wyciągamy okulary w środkowej części. Szkło jest wymienione. Teraz możecie zobaczyć, jak to wygląda w zasadzie z bliska i w praktyce. Bardzo prosta konstrukcja, bardzo lekka, bardzo trwała. W zestawie dostajecie trzy komplety szkiełek. Oczywiście są szkła żółte, są też szkła białe, przezroczyste i są szkła do jazdy na słońcu, które mają tą samą powłokę Light Mirror co model Sportstyle 703. Te okulary moim zdaniem są zauważalnie nieco jaśniejsze niż model Sportstyle 703, chociaż kolor tej soczewki wygląda bardzo, bardzo podobnie. Cóż, w tym miejscu taka mała dygresja i mała uwaga, która może Wam się przydać, kiedy jeździcie dużo po zmroku albo w takich bardziej szarych porach dnia. Jeździcie zawsze, starajcie się jeździć w szkłach żółtych albo różowych, a raczej unikajcie szkiełek białych. Dlaczego? Generalnie dlatego, że w tych szkiełkach oczywiście jest troszeczkę ciemniej, natomiast jeżeli szkła są dobre, to nie jest na tyle ciemno, żebyśmy czegoś mogli nie zauważyć, a szkła w kolorze żółtym albo różowym nie załamują w tak fatalny sposób świateł samochodowych, jak robią to szkła białe. Kiedy jeździcie w szkłach białych, to tak naprawdę nadają się głównie do jazdy po lesie albo no, myślę, że to jest główne zastosowanie tego typu szkieł, czyli jazda po lesie nocą, bo jazda w ruchu ulicznym w białych szkłach powoduje taki efekt załamanego lustra, czyli światła samochodowe, które świecą Wam w te szkła, są załamywane i mamy taki efekt oślepienia praktycznie przy każdym mijającym nas samochodzie, więc unikajcie białych szkieł do jazdy po zmroku w ruchu ulicznym. Cóż, okulary Uvex Sportstyle 703, jak i Sportstyle 103, całkiem fajne, dość przystępne cenowo okulary, dobrej jakości, co je odróżnia od często zbliżonych cenowo produktów mniej znanych firm, które tak naprawdę się rysują, są za jasne, nie mają odpowiednich atestów albo po prostu się szybko Wam zniszczą. Uvex taki dobry kompromis między ceną, jakością, a przede wszystkim w miarę atrakcyjnym wizerunkiem, bo Uvex dba o to, żeby te okulary wyglądały w miarę aktualnie. Także cóż, jeżeli szukacie okularów do różnych zastosowań, zwróćcie uwagę na tę firmę, bo naprawdę myślę, że ma dużo ciekawych produktów w swojej ofercie.